I zmontowany film sobie prawie 3 lata przeleżał w komputerze, aż się znalazły pieniądze na dźwięk. <laughs>
No ale ta historia się po tych 3 latach leżenia na twardym dysku, ta historia zaczyna się jakby na nowo. Nagroda na festiwalu. Co dalej z tym filmem? Gdzie będzie można go zobaczyć? Gdzie chcesz go pokazać? Czy są jakieś szanse, czy są już jakieś rozmowy dotyczące dystrybucji kinowej?
Jutro o świcie wylatuję do Tokio z tym filmem. Potem będzie pokaz na festiwalu Dwa Brzegi w Kazimierzu. Potem będą pokazy też zaplanowane w Niemczech, potem będzie w Ińsku ten film pokazany, potem w San Francisco w Stanach, więc tych pokazów będzie sporo. Teraz niedawno wróciłem z Jerewania, z Armenii też z tym filmem. A co do dystrybucji, to mam nadzieję, że po wakacjach pojawi się film w kinie. To już producent się tym zajmuje, ja się nie zajmuję.
Festiwal Gdyński jest zgłoszony do konkursu, czy nie?
To znaczy, ja go zgłosiłem rok temu, ale nie podobał się dyrektorowi festiwalu.
Ale został pokazany w Panoramie rok temu?
Nie, powiedział, że mu się w ogóle nie podoba ten film.
Okej. W takim razie chciałem zapytać o to, o czym już wspomniałeś przed chwilą, czyli o to, nad czym pracujesz teraz i twoje plany, najbliższe plany na przyszłość, zarówno dokumentalne, jak i fabularne.
Teraz właśnie jestem w trakcie pracy nad dokumentem, który bardzo mi się podoba ten temat i czym bardziej się zagłębiam, tym bardziej jestem z tym zafascynowany tym światem. To jest oczywiście, będzie film o ludziach, którzy posiadają psy i koty i traktują ich troszeczkę tak jak ludzi, jak swoje dzieci, prawda?
Zdradzisz nam?
No, bardzo, bardzo lubią po prostu te zwierzęta, kochają je, bardzo się nimi zajmują. Jest to bardzo fajny temat. Sam, mimo że miałem kiedyś i psy i koty, to zacząłem inaczej patrzeć od tego momentu na zwierzęta, które spotykam, bo naprawdę ich stosunek do nich jest niezwykły. No, naprawdę tyle miłości, ile wkładają, obdarzają te zwierzęta, to jest niesamowite. Jak mówią, jest taka pani właśnie, która ma koty i tak mówi normalnie, ale jak zaczyna mówić o tych kotach, jakie są doskonałe, jakie są wspaniałe, to widać w jej oczach, jak następuje zmiana w jej twarzy, w jej oczach, jak po prostu uwielbia te zwierzęta. I to naprawdę bardzo fajny temat.
A że do właścicieli zwierząt masz oko, widać było w zdjęciu. Nawet jedyny bohater, który nie miał zwierzęcia, w którymś momencie dostaje od ciebie to zwierzę gdzieś tam przyniesione przez morze.
Tak, tak, dokładnie.
I teraz, a fabuła to w pewnym sensie, mam już gotowy scenariusz i w pewnym sensie będzie to dalsza historia tego bohatera tego filmu. Już po paru latach, kiedy jest reżyserem filmowym, już skończył szkołę i postanawia zrobić film o swoim przyjacielu, który popełnił samobójstwo. I za pomocą tego filmu chce się dowiedzieć, dlaczego on to zrobił. I to będzie też wielowątkowa historia, gdzie pewne jakby tematy, które są tutaj, powrócą w pewien sposób.
A na jakim etapie są oba te projekty?
No dokument już właściwie robię, niedługo zacznę zdjęcia, a fabuła, no mam gotowy scenariusz i mam nadzieję, że niedługo zgromadzę fundusze i będę robił.
Miałem zadać to pytanie na początku, ale go nie zadałem, ale teraz skłoniłeś mnie do tego, żeby do niego wrócić i zadać je jednak na koniec. Przed filmem opowiadałeś historię o tobie jako nastoletnim chłopcu, który biegał z kamerą po Sopocie. Co jeszcze oprócz tej kamery i tego biegania po ulicach ma w sobie bohater zdjęcia, ma w sobie z ciebie bohater zdjęcia i bohater tego przyszłego filmu?
No myślę, że ma bardzo dużo. <laughs> Myślę, że jest bardzo do mnie podobny, bo nawet aktor, który grał tą postać, to się trochę buntował, że musi reagować w taki sposób na pewne rzeczy, a nie w inny. <laughs> Więc domyślam się, że ja go tam bardzo, bardzo dostosowywałem do swojego typu osobowości, bo on mówi, że on by inaczej zareagował, jak ten mężczyzna, domniemany jego ojciec, prawda, go tam łapie z tą kamerą i mówi, co byś chciał tu coś ukraść, prawda? On inaczej by zareagował, więc myślę, że ma bardzo dużo, że bardzo dużo ma ze mnie, ale też wiele tu jest elementów fikcyjnych, natomiast jeśli chodzi o osobowość, to na pewno jakoś tam różnymi metodami dążyłem, żeby był do mnie podobny. To opowiem jeszcze jedną fajną historię związaną z głównym bohaterem. Bo tu miałem olbrzymi problem, nie mogłem znaleźć aktora do tej roli. To znaczy wiedziałem, że to nie może być aktor po szkole, że to musi być ktoś taki świeży, niedoświadczony, prawda? Który ma tą energię właśnie nastolatka trochę zagubionego. No i nikt mi nie pasował do tej roli. Robiłem castingi w szkołach, miałem całą grupę, która szukała właśnie takich chłopaków w szkołach, ale nie udawało się. I moja desperacja doszła do takiego punktu, że zacząłem zwracać uwagę na dzieci w starych polskich filmach i obliczać, ile mają lat.
I właśnie w ten sposób znalazłem Maćka. Zobaczyłem taki film Sukces i on był tam około 8-9 lat, policzyłem sobie, zgadza się, tyle pasuje mi. Poprosiłem asystentkę, żeby znalazła go, ale on powiedział, że nie, on już aktorstwem nie chce się zajmować, nie, to nie dla niego, to okropny zawód i w ogóle nie. Ja mówię, no dobra, to daj mu scenariusz, niech przeczyta scenariusz. No i Maciek przeczytał scenariusz, spodobał mu się, no mówił, no dobra, no to zagram. Nie? Ale nie wiem, czy będzie chciał jeszcze kiedykolwiek wystąpić w jakimś filmie, bo widać, że go to w ogóle męczy, nie? Na przykład nie chce przyjeżdżać na takie spotkania w ogóle. Nie, nie, woli być w cieniu gdzieś tam schowany, nie? Nie chce, nie chce. A w wielu miejscach bardzo go chwalą. Jak byłem w Montrealu na przykład, czy gdzieś, to znaczy, to bardzo dużo osób mówiło, że naprawdę, że świetnie zagrał, nie? Też są osoby, którym się nie podoba, nie? Bo to jest taki rodzaj postaci właśnie trochę introwertycznej, zamkniętej i nie każdy to lubi. Niektórzy wolą, żeby te główni bohaterowie byli bardziej dynamiczni, prawda? Ale tak miało być. On miał być właśnie taki, schowany. On miał nie być dynamiczny.
A czy nie chcesz spróbować namówić go, żeby zagrał w tej kontynuacji w kolejnej w ogóle?
Nie, nie. W tej kontynuacji już chcę, żeby bohater był ciut dynamiczniejszy. Chcę, żeby był jednak troszeczkę bardziej...
On dorośnie przez te lata przecież.
A zresztą on by się nie zgodził. Myślę, że on już nie będzie grał w filmach. Myślę, że to nie jest dla niego. On się męczył po prostu. Jednak on jest introwertykiem. Jest w dużym stopniu introwertykiem a gra powoduje, że człowiek ciągle musi wydobywać z siebie jakieś emocje i to go męczyło. Pod koniec zdjęć już widziałem, że był całkowicie wyczerpany, już miał dość.
Chciałem zapytać jeszcze o Montreal. Jak wyglądał ten festiwal, jak film był przyjęty i co w związku z tą prestiżową, bo nie było nagrodą, do tej pory wyniknęło i co jeszcze twoim zdaniem może wyniknąć?
To był bardzo, bardzo, bardzo fajny festiwal. Jakość projekcji była oszałamiająca po prostu. To, co tam zobaczyłem na ekranie, jakość była no, niesamowita. Nie wiedziałem, że ten film może tak wyglądać. Tam takie niesamowite nasycenie kolorów, dźwięk, ostrość, wszystko to pewnie nigdy więcej już nie zobaczę projekcji takiej jakości. To był pewnie pierwszy, bo jak widziałem inne, to nigdy już nie były tak niesamowite. Przyjęcie było bardzo fajne. Znaczy przy tym trzeba zawsze wziąć to pod uwagę, że pewnie osoby, którym się film nie podoba, to do mnie nie podchodzą, prawda? I nie mówią, o, co za straszny film.
A wiem, że takie osoby są, że jest niemożliwe, żeby film się podobał wszystkim, prawda? Ale te, co podchodzą, to widać, że coś doświadczyły, że coś przeżyły, prawda? Że coś ich poruszyło. I szczególnie też było trochę osób z polskiej widowni, to było ciekawe, bo oni podeszli do mnie i powiedzieli: ojej, to w Polsce się zaczyna już takie filmy robić, takie spokojne, takie nastrojowe, takie liryczne, bo widać było, że byli zmęczeni już tą pewną agresją w kinie. I tam opowiadali mi też o kinie quebeckim, że jest właśnie podobne, takie liryczne, spokojne. Widać, że część osób już jest zmęczona pewną agresją w kinie. To odczuwam, że właśnie tęsknią, szczególnie starsze osoby, właśnie tęsknią za takim kinem spokojnym, nastrojowym, w takim rytmie właśnie bardziej spokojnym, prawda, że mogą sobie pokontemplować w tym kinie. To wyraźnie widać. Po tych kilku projekcjach i spotkaniach z widownią ja widzę to wyraźnie, że jest tęsknota właśnie za takim rodzajem kina.